Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu B M W Serii dwa o oznaczeniu osiemnaście D w wersji Active Tourer z dwa tysiące osiemnastego roku. Zapraszam. Wersja osiemnaście D, czyli pod maską mamy silnik diesla o pojemności dwóch litrów, sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, automatyczna skrzynia biegów oraz napęd na przednią oś. Samochód jest w kolorze czarnym, a kod lakieru to czterysta siedemdziesiąt pięć Black Sapphire. Samochód wyposażony jest w reflektory w technologii L E D, czujniki parkowania z przodu i z tyłu, siedemnastocalowe dwukolorowe aluminiowe felgi, tapicerka to połączenie materiału oraz skóry, fotel sportowy z możliwością pompowania bocznego dla lepszego trzymania. Wejdźmy sobie do środka. Przebieg naszego samochodu to siedemdziesiąt trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt kilometrów. Komputer pokładowy z nawigacją, dwustrefowa automatyczna klimatyzacja, przełączniki trybów jazdy Sport, Comfort, Eco Pro. Komputer pokładowy dodatkowo jest dotykowy. Samochód bardzo oszczędny, a raczej silnik, który w nim jest. Mogą Państwo zobaczyć, że mamy tutaj zapisane spalanie z pamięci długoterminowej sześć i pół litra przy średniej prędkości czterdzieści osiem i jeden kilometra na godzinę. Również mimo silnika diesla wyciszenie na bardzo dobrym poziomie. Silnik sobie w tle gdzieś tam chodzi, natomiast nie jest to na pewno w żaden sposób uciążliwe. Widok zza kierownicy. Przejdźmy sobie jeszcze do tyłu.
Z tyłu mamy wyprowadzony nawiew powietrza, dwa gniazda, raczej dwa porty do ładowania i klasycznie dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. Został nam jeszcze bagażnik. Otwierany jest elektrycznie, a tak przedstawia się przestrzeń bagażowa w B M W serii dwa Active Tourer. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego link udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej czterdzieści siedem w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około dwustu samochodów używanych, marek B M W i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.